Siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy mapy w F S dwadzieścia dwa. Sprawdzamy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Dzisiaj na kanale Erlengrat, mapa ostatnia z trzech dostępnych na początek, jeżeli chodzi o farminga. Sprawdzimy, co tu się gra, jak to się ma i podejmiemy decyzję. A przynajmniej ja tą decyzję podejmę, ponieważ nagrywam odcinki na zapas, jak dobrze wiesz, śledząc mój kanał. Jeżeli nie, no niestety tak jest, jako w życiu realnym kierowca zawodowy muszę te odcinki nagrywać na zapas, ponieważ wrzucam je, będąc w naszym pięknym kraju, w Polsce, a w trasie na obowiązkowych pauzach te odcinki nagrywam. Tak to wygląda z mojej strony, tak to wygląda w mojej sytuacji, także odcinki nagrywane na zapas, a mapa do sprawdzenia. Jak widać już na wstępie, jakieś zwierzątka tutaj nam wędrują. Tak zaczynamy, w takim miejscu rozpoczynamy rozgrywkę na tej mapie. Zwierzątka nam wędrują, są widoczne, jakieś tam są dostępne już. E, klimat typowo alpejski, więc no jest to mapa, podejrzewam coś w klimacie właśnie, e, D L C Alpina, który był w poprzednim farmingu dziewiętnastym. Także Alpina się kłania, górzysty teren, jak najbardziej, jak widać, wielkie góry, ale co za tym idzie? Wykończenie mapy dzięki temu jest jako takie, ponieważ są te góry. Nie ma terenów otwartych, terenów płaskich, niewykończonych, rozmazanych i tak dalej. E, dobra, na początek mapa, jakby to nie było, oryginalna, e, od twórców, od Giantsa oczywiście, dodana w podstawie, e, więc co, sprawdzimy, co dostajemy za maszyny na początek. Już tam wyłania się o w kółeczku moim zaznaczonym jakaś przyczepka, tu pod wiatami widać jakieś maszynki, jakieś tam coś tam, także zerknijmy do sklepu, co dostajemy na początek, jeżeli chodzi o tą tutaj serię, jeżeli chodzi o tą mapę. Mm, tu jest, tu jest mój garaż i tych maszyn już widać na początek dostajemy dużo, dużo więcej. I z tego co widzę, to dużo maszyn zielonkarskich. No chodzą krowy, więc te krowy trzeba jakoś ogarnąć. Ciągniki. Lindner. I to jest ciągnik ilu konny? O, gdzie tu są? sto trzydziestosześciokonny. Elektryczny Ligi Truck oraz Bucher. Są to trzy ciągniki. Bucher stukonny, elektryczny sześćdziesięcioośmiokonny. Także tutaj ciągniki, jeżeli chodzi o dwie poprzednie mapy, są najmniejsze, najsłabsze, chociaż tereny górzyste, czyli najgorsze. Dostajemy również kosiarkę ręczną taką do obrabiania wszystkiego w koło.
Są to oczywiście dodatki z modu Alpina. Dostajemy tego tańszego Jeepa marki Lizard w zabudowie Pick It Up, Pick Up. Dostajemy przyczepę standardową. Nie dostajemy tutaj kombajnu, co o dziwo właśnie tak to wygląda na Alpinie. Tutaj kierujemy się w trawę, w siano, w uprawę i hodowlę krów. Mm, dostajemy mały pług, jakąś podstawową kosiarkę, przetrząsarkę, zgrabiarkę, przyczepę samozbierającą, prasę do bel, e, chwytak do bel, do zwożenia go z pola. Tutaj dostajemy, aha, przyczepę na wodę i przyczepę na mleko, która, którą również możemy wozić wodę. E, dostajemy również mm, tura, e, szuflę uniwersalną oraz widły do bel i obciążnik. Taki sprzęt dostajemy na początek i takim sprzętem na początek dysponujemy. Także <clears throat> rozejrzyjmy się po gospodarstwie, przejdźmy się, a może zerknijmy jeszcze najpierw w Escape i zerknijmy w zwierzęta. Jakie zwierzęta dostajemy? Dostajemy e, Holstein e, fryzjerska? Fryzyjska. Fryzjerska to może być, no, fryzjerski salon. E, Brown Swiss, mm, oczywiście, i są to krowy mleczne. Z tego co się orientuję, mają już uzupełnione jakieś tam e, siano, jakąś trawę, ale pokarm suma jedenaście tysięcy, to co ja timeru teraz nie wrzucę? Że to tak zrobili aż w tym farmingu? Mamy trochę wody, zero wydajności, zero mleka, sto procent zdrowia i sto procent rozmnażania. Ale to tu porobili. Uuu. No dobra, skoro tak porobili, może, może nawet seria na tej mapie typowo pod krowy i do tego może jakieś owce, a budynek. Jaki my budynek posiadamy? A ile tych krów się tu mieści? Moment. A tu się jakieś żarcie, tam jakaś woda. Tu co jest łapka? O, F jeden. Otwórz okno zarządzania zwierzętami. A mamy gospodarstwo piętnaście na piętnaście. Że co, więcej krów mi nie wejdzie? O. Hmm. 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 O dobra, no i ja bym chciał dodać. Nie mogę. A odjąć? Też tu nie mogę. O, temat kupowania i sprzedawania zwierząt to trzeba będzie jeszcze ogarnąć. Ale tak, mamy Holsteiny i krowę dają mleko, które można z zyskiem sprzedać. Ten typ służy głównie do hodowli i mm, bydła mlecznego. I tutaj również także są to krowy mleczne.
No dobra, a dobra, jak tu teraz? Tu woda, okej, tu pokarm, okej, rozumiem. Tu coś, czego nie rozumiem. Mm, okej, tu jakiś domek. Czy ten domek jest do krów? Y, nie, ten domek to jest warsztat. O, posiadamy własny warsztat i własny zbiornik na paliwo. Już na gospodarstwie, no fajnie. A tu mamy, aha, gnojowice możemy ładować od krów. Okej. Aha, czyli to jest ten, no to a ile to się krów tam mieści w tym? Mm, tutaj budowa, zwierzęta, krowy. O, a, posiadamy tylko ten wybieg właśnie, tylko ten ogrodzony wybieg, gdzie mieści się piętnaście krów maksymalnie i tyle tych krów też mamy. Posiadamy, także tutaj możemy ewentualnie sobie na ten przykład postawić obok, przepraszam najmocniej, drugi, tylko że koliduje z graczem, bo ja tu ludzika. W końcu, w końcu widzimy naszego e, ludzika, który stoi po prostu tam, gdzie go zostawiliśmy i jeżeli go zostawimy w złym miejscu, no to będzie nam kolidował i w tym momencie postawić na przykład nie będziemy mogli. Bo jakby nie ludzik, to byśmy mogli sobie tu go ocyknąć jedno przy drugim i byłoby miło. Tylko kwestia, czy z taki, w takim wypadku e, z tego tutaj mm, by też do gnojowice do tego zlewało. No mam nadzieję, że tak. Można by też postawić już budynek, czterdzieści pięć krów, osiemdziesiąt i tu jest, aha, bo to jest na osiemdziesiąt krów obora dla krów duża i to jest chyba bardzo duża. A, moment, gdzie tu jest zarys? Aha, z małym wybiegiem ogólnie, ogólnie, ogólnie budynek. Mm, a możemy też sobie postawić ten siedemset dwadzieścia dwa tysiące. Też osiemdziesiąt krów, tylko to obora dla krów z robotem paszowym. Mhm. Okej. Czyli tutaj już jakiś robot, który by nam te pasze mieszał. No, rozwój, jeżeli chodzi o krowy. Krowy. Jeżeli chodzi o krowy, byłby znakomity. Dobra, wróćmy na tereny. E, przejdźmy się jeszcze, co my tu jeszcze mamy. Mamy zbiornik na gnojownicę, warsztat. Tam mamy garaż, e, jakąś wiatę, którą ominęliśmy, mm, gdzie stoją poustawiane maszyny. Mm, jest wiata. Jest też garaż, w której stoi pick-up, kosiareczka. No to już oczywiście z farminga dziewiętnastego znamy. Jest nasz dom alpejski, wielki, to nie dom, tylko hotel jakiś. O, w hotelu mieszkać, no dobra. Jest zbiornik na wodę, jest jakaś, jest silos na kiszonkę.
Jest wiata z poustawianymi maszynami. Jest silos zbożowy, chociaż nie wiem po co tu silos zbożowy, skoro zbóż nie mamy, nie uprawiamy. No, tak wygląda mapa, tak wy-, inaczej. Tak wygląda nasze gospodarstwo. Dobra, ja bym chciał teraz sobie... E, polatać bym chciał sobie. Co jest? Nie mogę polatać? Czyżbym nie włączył? Może nie włączył. No to na szybko... Łe. Z tego wyjdź. O, player. Mm, tyn, tyn, flight mode. Oczywiście chyba nie włączył. PatAndSon chyba nie włączył. Dobra. <clears throat> O, teraz możemy polatać. Nasze gospodarstwo bardzo duże, rozbudowane. E, dość sporo tutaj terenu mamy do dyspozycji. Jeżeli chodzi o gospodarstwo, możemy się rozbudowywać, jeszcze rozwijać i działać dalej. Ok, no to zerknijmy sobie na mapę, zobaczmy, które tereny należą do nas i jak wyglądają tereny mapy, jeżeli chodzi o pola, bo widzę, że z polami tutaj w koło dosyć krucho. Ok, <clears throat> wejdźmy na mapę i sprawdźmy, gdzie ja jestem. Tu jestem. Tu są moje maszyny, tu jest moje gospodarstwo, więc tu jestem. O, pola, pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, powolutku wszystko zrobię sam. Na tej mapie pól jest dwadzieścia trzy, czyli niewiele, skumulowane głównie tutaj w tym obszarze właśnie północno-zachodnim, wschodnim? Nie, zachodnim. Północno-zachodnim obszarze. W tym terenie tutaj są te pola skumulowane. Jeżeli o to chodzi, reszta to są tereny otwarte, które możemy zakupić. Pola, które należą do nas, jest tylko ten jeden teren gospodarstwa i całe łąki w koło mm, tutaj właśnie nas. Jeszcze zobaczymy z lotu ptaka, jak wygląda to nasze gospodarstwo. Oczywiście, jeżeli chodzi o uprawy dodatkowe, e, oryginalnie farming dodał nam sorgo, winogrono i oliwki. E, są to trzy uprawy e, dodatkowe. O, tu już nową uprawą sorgo jest e, posiane, nawet pola niektóre są. Okej. A winogrono? No, winogrono raczej nie. E, dobra, także tutaj jeżeli chodzi o to, oliwki też nie. E, no i jeżeli chodzi o tereny, no to alpejskie tereny za czterysta, trzysta osiemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt.
Są to bardzo drogie tereny alpejskie, górskie, gdzie możemy ewentualnie się rozwijać, łąki kosić, yy, stawiać. O tu jakiś najtańszy, ale znowu tak daleko od gospodarstwa ustawiony, że to porażka. Ten najbliżej nas jest bardzo duży, za dwieście sześćdziesiąt tysięcy, trzysta pięćdziesiąt tu jeszcze większy. Także tutaj tereny alpejskie sto dwadzieścia pięć, proszę bardzo. Te tereny najbliżej nas, które możemy zagospodarować, zaorać, wykorzystać na pole, przerobić na łąki, bądź kosić tak jak e, idzie. Jeżeli chodzi o pola sto osiemdziesiąt czy jakieś pola, bo oczywiście jako nowy rolnik, młody rolnik, mm, mamy sto tysięcy do dyspozycji tylko albo aż. I niestety na początek, jeżeli chodzi o te sto tysięcy pól, zakupić się nie da. Nie ma takich tanich. O, jedno pole jest. Na każdej mapie jest jedno pole, które możemy zakupić od razu. Za całą kwotę można powiedzieć, no bo zostanie nam niecałe osiem tysięcy, czyli za całą kwotę dostępną na początek możemy ewentualnie zakupić jedno z pól. Co nam po tym polu, jeżeli nie mamy kombajnu? No, ewentualnie pod łąkę od razu przesiać, ale czym przesiać? Przecież siewnika też nie mam. Łocie panie, to tu nic nie ma. Pług tylko jest do tworzenia pola. Przecież tu nie ma żadnego kultywatora, żadnego siewnika, tak? I teraz tak się zastanawiam. No nie ma. To jest tylko pług do tworzenia pola. Kultywator, siewnik, cały zestaw. Gdzieś tu były te paczki. Paczka. Jeżeli chodzi o zboża, pakiety. Czyli tak, ciągnik mamy, kombajn musimy kupić, przyczepę mamy, kultywator, siewnik musimy kupić i nasiona musimy kupić. Proszę bardzo. Tak stworzył farming pakiety całe pod uprawę zbóż, jakie sprzęty minimalne i najtańsze potrzebujemy. Chociaż chyba kombajn to nie jest najtańszym. Mm, nie ma tańszego tu przypadkiem? No właśnie, oni dają w podstawie Deutscha, a jest jeszcze Rostselmash za siedemdziesiąt pięć tysięcy. A Rostselmash jaki ma header? O, żniwiarka Rostselmasha ma pięć metrów. Proszę bardzo. A sześć metrów Deutz, czyli w sumie jeden metr, a pieniędzy dużo, dużo mniej trzeba za to zapłacić. No, tak to wygląda, tak to jest. E, mapa z lotu ptaka. E, tu jest gospodarstwo. Aha, miałem zobaczyć to nasze gospodarstwo i wychodzi na to, że teren ten tutaj do drogi cały należy do nas i ten teren tutaj do tych takich plamek, kreski, miedzy, tak jak tutaj środkiem tym kółeczkiem idę, też tutaj należy do nas, ewentualnie tam to z tyłu można dokupić. Sprawdźmy, jak to wygląda na mapie. Ja jestem obrócony w tą stronę.
I tak jak mówię, tutaj gdzieś właśnie przed tymi domami tu idzie ta e, miedza. Aha, ten teren ewentualnie dokupić. sto dwadzieścia pięć jeszcze w dobrej cenie. On jest, on jest tam. To jest ten teren tam, o tam. Teren jest bardzo zróżnicowany. E, tu jeżeli chodzi o pola, no to jeszcze w miarę to wszystko się trzyma, ale jest to typowy alpejski klimat z Alpiny Farminga dziewiętnastego, jak żywem skopiowane ta wioska, ten domki, ten klimat, ten hotel, tam wielki alpejski hotel, ten most, wiadukt, jakby tego nie nazwał, jakaś tam woda, no i skupy. Skupy, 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 skupy. Jeszcze bym chciał zobaczyć skupy, jeżeli chodzi o pszenicę. Mamy trzy dostępne skupy i tak jak na Alpinie mamy również dostępny Felsbrunn, czyli ładujemy na pociąg i wywozimy poza mapę, sprzedajemy za taką, a nie inną cenę. Tak to wygląda typowo alpejski klimat. Jak już wspomniałem, przenieśmy się może... W sumie nie, no my sięgamy okiem całą mapę, ale okej. Okay. Odwiedź. <clears throat> Oczywiście nie mam tutaj żadnej modyfikacji, jeżeli chodzi o, o szybkość poruszania się. No, tu jesteśmy po prostu bliżej wody, możemy te pola, ale stojąc na naszym gospodarstwie, podnosząc się do góry, sięgamy okiem na całą mapę. Piękne lustro wody w tle. O, tutaj te góry trochę słabo wykończone, te trochę lepiej, te koło nas, ale bardzo fajna dolinka do zagospodarowania i uprawiania roli. Czy serię na tej mapie rozpocznę? Tego jeszcze nie wiem. Na którą mapę wybiorę pod serię Weekend na farmie? No to się okaże w niedalekiej przyszłości, już w następnym odcinku z Farminga dwudziestego drugiego, na który bardzo gorąco i serdecznie Ciebie, drogi widzu, zapraszam, polecam i do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!